O.
My witamy. Chcemy dojść do końca.
Jak trasa?
Super.
Super.
Szliśmy na e, odsiecz wiedeńską e, w rocznicę trzysta trzydziestą rocznicę odsieczy wiedeńskiej.
trzysta trzydzieści.
Tu jest szef, który to wszystko wymyślił i te koszulki zaprojektował. Jak widzimy na jego Jan trzeci Sobieski, herb Sobieskiego i tu jest taki napis Venidimus vidimus Deus vicit. Przybyłem, ujrzałem, Bóg zwyciężył. A z tyłu jest cała historia, jak e, szliśmy szlakiem Sobieskiego, jak Sobieski szedł na odsiecz wiedeńską od Krakowa, aż przez e, Opawę, aż do, do, do Wiednia.
Ta inicjatywa, która miała swój początek rok temu, pierwszy rajd, rodzinny rajd Sobieskiego, ma swoją kontynuację. W taki niekonwencjonalny sposób możemy uczcić jakby tą okoliczność, czyli rocznicę odsieczy wiedeńskiej i też ten moment, kiedy król Jan trzeci Sobieski tutaj w Babicach na moment w drodze na Wiedeń zatrzymał się.
Jeśli Sobieski się zatrzymał, o czym mówią źródła historyczne, to w Lipowcu. Tylko proszę pamiętać, że Lipowiec to nie tylko zamek, ale i również miejscowość położona u podnóża zamku. Obecnie jest to Wygiełzów. I mamy tam jeszcze nawet zachowany mur obwodowy dworu biskupiego drewnianego, który już w czasach Sobieskiego istniał i który był rzeczywistą siedzibą biskupa.
Dzień dobry.
To jest rajd o podłożu historycznym. Jak wiadomo, Jan trzeci Sobieski, wędrując pod Wiedeń, zatrzymał się tutaj na ziemi lipowieckiej ze swoimi wojskami i, i też propagujemy tutaj piękno tej ziemi lipowieckiej, bo tutaj mamy Garb Tenczyński i, ten, i tą Bukowicę, przepiękny rezerwat, jak również na Garbie Tenczyńskim ten Zamek Lipowiec, Zamek Biskupów Krakowskich, no i skansen, to Muzeum Małopolski Zachodniej. No piękne perełki naszego rejonu. Trasa w tym roku jest bardziej atrakcyjna niż w zeszłym, bo w zeszłym roku mieliśmy obejście rezerwatu Bukowicy ze względu na prace leśne, a w tym roku trasa przebiegała z Babic przez Zamek Lipowiecki, później uczestnicy schodzili do skansenu w Wygiełzowie, przez skansen, później pod Grodzisko i przez Srebrnicę. Później było przejście do rezerwatu Bukowica, przejście z tego rezerwatu i zakończyli, zakończyli swoje przejście, swój rajd na stadionie Klubu Sportowego Zagórzanka.
Jak się idzie dzisiaj? Tak? No to super. Pogoda też fajna.
Każdy uczestnik otrzymuje oprócz tych gadżetów rajdowych, czyli przypinek, kart, na których zbierają pieczątki, to na, po przyjściu na metę każdy otrzymuje kiełbaskę z grilla, otrzymuje ciasto od naszego sponsora, od firmy Dancake. No także można powiedzieć, jeszcze ma odwóz na miejsce startu po samochód.
Dzisiaj była dobra trasa, taka urozmaicona, górki, pagórki, z tym, że była trasa taka czysta, nie było jakichś tam krzaków czy coś, dobrze oznakowana. No cóż więcej, wspólnika miałem młodego.
I widzicie przewagę, uwaga, i widzicie przewagę w sile. Widzicie przewagę w prędkości. Rycerz lekko uzbrojony jest dużo szybszy, dużo bardziej zwinny. On ma przynajmniej te piętnaście kilogramów mniej na sobie. Ale jednak co doświadczenie, to doświadczenie. Co prawda nie jesteśmy, nie odtwarzamy epoki tej, którą, którą król reprezentował. My odtwarzamy trzynasty wiek.